Get your fucking hands up.
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adriana. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, alpejskie gospodarstwo. Lecimy, lecimy, lecimy John Deere'em? Nie, lecimy Masejem. Lecimy Masejem orać. Stwierdziłem, że nie zmieniam pługa, ale on jest piękny ten John Deere. Jednak mi się on podoba, no. Fajnie to wygląda wszystko. Kurde, ale takie wielkie bydle. Ale nie, my jak na razie sobie wsiadamy. Tutaj belki pozwożone. Można. Aha, bo ma, dobra. Podniesiemy sobie pług. Jak już zacząłem, zacząłem już troszkę tutaj sobie orać. Słuchajcie, tędy sobie wyjdziemy szybciutko. O, o, czuję, czuję Masej. No i dobra, my sobie tu będziemy orać powoli. Czekajcie, trzeba przełożyć pługa. No będzie kawałek pola, jakby nie patrzeć. Dobra. I opuszczamy i oramy. Jak widać, no bez problemu ten Masej daje radę tutaj z tym pługiem. Myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że się będzie męczył albo coś. Ale bez problemu tutaj daje radę. Patrzcie na tą piękną teksturę orki w tym pługu. To wygląda cudownie, no bo jak sprawdzałem w takich większych pługach, tym na przykład jak w Kvernelandzie, to jest o niebo, o, o tysiąc razy lepiej to wygląda. E, trzeba wycofamy sobie. O tysiąc razy wygląda ta tekstura orki lepiej w tym Pottingerze, naprawdę no. Coś niesamowitego, jak to wygląda. No i Masej, Masej też tutaj chyba ikona tego, tej, tej tutaj serii. Ten Masej, tak mi się wydaje, bo no on jest przepiękny. Jakby nie patrzeć. No i widzicie, oreczka tutaj idzie nam bez najmniejszego problemu. Ale się tego nie spodziewałem, myślałem, że będzie gorzej. Ale jest, no patrzcie na tą teksturę orki. Hm, pięknie to wygląda. Podnosimy i jeszcze raz sobie wycofamy. Fajny Masejek, fajny. Ojej, tutaj się troszkę zjechało.
No co, stwierdziłem, że oram to. Znaczy, no od początku miałem to orać. Co z tym na dole będzie, to nie wiem, też pewnie się zaora. A to już na pewno poza odcinkiem dzisiaj też tego pewnie nie skończymy. Ale jest kawałek, jest kawałek, ale ubywa. E, bo to się w miarę szybko ora, nie? Jakby nie patrząc to, to tym masejkiem niby trójka, ale, ale idzie elegancko ta robota tutaj. Także tutaj nic nie powiem. Przyjemnie mi się ora tym masejem. Dobra, podniesiemy sobie. I tutaj pojedziemy teraz. No i teraz tutaj taki przejazd. No będzie kawał pola. Bardzo długie pole. Ale myślę, że to będzie bardzo fajnie wyglądać też. Dobra. Tam kejsiar stoi na gospodarstwie, krówki sobie biegają. Że jak tu nie żyć? Me goodbye, na, na, na. Troszkę mi od rana sobie wstanąłem, siódma godzina, yy, z krowami poogarniałem. Co ja mówię, szósta godzina. Yy, no i yy, pojechałem sobie zaraz od razu yy, z, yy, belki zbierać, żeby to wszystko elegancko było wyzbierane już. No i myślę, że teraz tylko to zaorać, także trochę nas zajdzie, pewnie z dwa dni będę to orał, albo i lepiej. Oj, lepiej, lepiej, pewnie z trzy cztery dni to będzie zajmować mi. Już nie będę cały, całymi dniami orał, tylko wiecie, tam parę godzin i dostawię, parę godzin znowu następnego dnia. Gdybym nie miał nic do roboty, to mógł orać, ale no gospodarstwo to jednak jest robot co niemiara. A tutaj grunt, żebym chociaż dzisiaj trochę zaorał na odcineczku, żeby to jakoś fajnie mieliście jakiś materiał z tego. A zawsze to fajnie. Napiszcie, czy wy dalej macie w sumie te problemy z farmingiem, bo z tego co mi wiadomo, to się jeszcze to nie ogarnęło. No mi no, zanim oni to ogarną, co chwilę na pewno zejdzie. No myślę, że w końcu, bo tak to nie mogę ani z kolegą zagrać, a chcieliśmy tą serię tutaj ogarnąć. Ani ten, no i... No i słabo trochę. Bo on ma na Steamie, ja mam na płycie, no i tak średnio. No ale trzeba się cieszyć, że w ogóle można grać.
Oj, fajne. Powiem szczerze, ten pług tutaj na jakąś serię po sąsiedzku czy coś takiego, myślę, że mógłby się tu kiedyś pojawić, bo e, bardzo, bardzo fajnie on wygląda. Jest taki, wiecie, zgrabniutki, malutki. Do tego Maseja w sam raz, bym powiedział. O! Kamienia chyba chwycił. Fajnie wygląda tych szerokich. On jest taki właśnie, ten Masej jest taki właśnie idealny na taką polską wieś. Wiecie, na taki główny ciągnik. Bo jest taki niby mocny, bo ma te ponad sto koni. Chyba, czy kostu, no nie pamiętam mniej więcej, ale coś takiego. Eee, no i, no i taki, wiecie, no jest taki poręczny, wszystko nim można robić, nie? Także tutaj nie mogę nic powiedzieć na ten ciągniczek, bo mi się jak najbardziej sprawdza. Dobra. Fajnie on ma tam z tyłu jeszcze te. E, można, można to nazwać te talerze, ścinacze takie, nie? Jakby, bo to wyrównuje, e, wyrównuje bruzdę, no tą, nie? Zaraz po, tak mi się, no tak mi się wydaje, że to do tego służy. Ale tutaj no to tak średnio, dobra. Nie no, ta tekstura orki w tym pługu to jest coś pięknego, to, to tak wygląda, że że się chce orać, nie? Na przykład tym agromaszem nie za bardzo, a tym to tak mi się super ora. Czekajcie, fajnie by było puścić. Prawda, bardzo. Masejku elegancko, w środku się sobie siedzę. Wyciszone to wszystko. E, także tutaj się nie mogę przyczepić o nic. O, ale ciśnie. Ma jednak pod górę tutaj to... Oj. Ale idzie, no. To jest kurde sprzęt.
Fajnie, po trawie tutaj aż dziwne, że się tak dobrze ora mi. Ale bardzo fajnie się ora. Tutaj nie mogę nic powiedzieć. A to też ta trawa, to te wiecie, trawy to tak... Tylko że tu jest e, sucho, tu nie ma żadnego mokra ani nic. No, tam na samym dole, tam, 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 e, z drugiej, na drugiej części tego pola to jest, ale no. Tutaj jest suchutko, bo tutaj wiecie, spływa, bo to jednak góry są tutaj, tutaj, no tutaj na równi coś tam jakby mokra jest, jeszcze coś czuć, nie? Widzicie, e, czarna ziemia elegancko, e, coś jeszcze czuć, e, to mokro, nie? Czasami, ale no wilgoć, o taka wilgoć jakby wiecie, że, że jest ta woda, ale nie jest jakoś strasznie mokro, bo jest no, równo jest po prostu i ta woda e, w którymś momencie ma gdzie spaść, nie? A, a właśnie e, na samym dole tam są takie e, dziury, że w których jest tak się wsadza woda, że to jest masakra. E, także tak to wygląda. Dobra. O właśnie w, tam, w tamtych, koło tam tego drzewek to jest, e, czasami jest tak mokro, że masakra. No fajnie, ta trójeczka tutaj, myślę, że on, znaczy w tych górach naszych to nie wiem, czy by z czwórką dawał rady. Może by dał rady, ale no ta czwórka, ta trójka to jest taka idealna. Ja myślę, że dla niego. No dobra, podnosimy. Elegancko. Tego, tego naszego pięknego e, John Deere'a by chciałbym przetestować tutaj z tą talerzóweczką, jak to wyglądać będzie. Bardzo mnie to ciekawi. Myślę, że za chwilę byśmy sobie mogli sobie przejechać parę przejazdów. A co nam szkodzi? Już będzie przygotowane, trzeba będzie wziąć i kamienie wyzbierać, czy kupić e, zbieraczkę do kamieni, albo wypożyczyć, wypożyczyć. No i elegancko tutaj idzie robota.
Czekajcie, tutaj bym sobie wyrównał w sumie. To tak szczerze się to tak średnio dobrze mi tu orze. To dotąd sobie wyrównamy. Nie wiem, ile ten pług bierze, czy on bierze dwa metry chyba bierze. Czy pół, no chyba albo dwa, albo półtorej. Nie wiem, a sobie sprawdzę z ciekawości. Półtorej albo dwa. jeden przecinek dwa, no. Tak bym powiedział. No ale, ale fajnie się to robi. Bardzo. O, dwójka to była czwórka, no. No ale nie, no tak <laughs> tekstura orki to jest coś pięknego. No idzie. Pottinger. Pottinger tutaj się jak najbardziej sprawuje. Jak najlepiej się sprawuje. Moc. Jestem ciekaw, czemu oni dają od nowości takie odkładnice już srebrne. Eee, widzicie? No, czekajcie. Podejdę sobie. O, że srebrne takie dają od razu. Tylko, tylko nie, nie malują ich, tylko dają srebrne. Ciekawe, może dlatego, żeby to lepiej wyglądało. E, robią jakieś to tak, robią, żeby to ładnie wyglądało i... Bo tak czy siak się ta farba zedrze, no to może pewnie dlatego tak to robią. No ale przed puszki <laughs> zrobili e, żółte, no to nie wiem. To nie mam pojęcia, dlaczego to tak dziwnie w sumie. No ale super to jest zrobione, patrzcie, nawet przed puszki widać, jak tutaj pług bierze, nie? I przed puszki wypuszczają, no coś pięknego. Prawda, o, ścinacze też. Widzicie ścinacze tutaj? No, muszę sobie zobaczyć na tą teksturę, nie? Jezus, jak to pięknie wygląda. Co nie? Naprawdę to pięknie wygląda. Jezu, jak to szybko jedzie. sześćdziesiątka to nawet tyle do przodu nie jedzie, co tam do tyłu. Nie, no sześćdziesiątka to chyba jedzie dwadzieścia osiem, trzydzieści.
Dobra, tutaj sobie zrobimy jeszcze jeden przejazdzik i pędzimy do John Deere'a. I jutro będę resztę orał. Myślę. Bo no już trochę nam to schodzi, a wiecie, już nie chcę się tak długo robić też, nie? Tak na raty sobie to rozkładam, nie? Na jutro też zawsze przy jutro podjadę, zrobię. Pojutrze mam czas tam. Się nie śpieszę. Tam jeszcze musimy belki wyzbierać. No ale to wiecie, sobie chciałem szybko. I żeby to sobie zacząć już robić. Żeby jakoś to powoli nam sobie tutaj szło. Bez najmniejszego pośpiechu. Dobra. Ja się tu zmieszczę? Bez problemu. Dobra. Czekaj. E... No, już myślałem, że się kluczyk nie przekręca. Dobra. Teraz tą maszynę odpalamy. Uwaga. Czekajcie. O! Czekajcie, coś się tu... O, no, no on to jest... To jest jednak bydle, nie? Ostatnio dawno go był tylko na jednym odcinku używam, na pierwszym i na razie nie był, no bo nie ma tak roboty na niego teraz, nie? To jednak jest duże bydle i tutaj trzeba mieć robotę faktycznie na niego. On jest tak wzięty z litości, ten traktor tutaj na tą serię, nie? Żeby, żeby był, bo faktycznie szkoda, żeby się marnował. Fajnie wygląda, a wiecie, skręcamy. Jest, się biegi zacięły. Dobra, i lecimy. Ogień, o. Oj, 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 oj. O, jest ciężko.
Dobra, tutaj trzeba jakoś obok tego kamyczka sobie przejechać. I dobre. Ale fajne, no. Szczerze, ten, ten tutaj, e, ta talerzóweczka z tym John Deere'kiem tutaj się bardzo fajnie prezentuje, moim zdaniem. Mogę nawet obciążnik założyć. No dobra, już piętnaście wrzucimy. Ale to będzie dusiło, dusiło go, no. Trzeba tutaj na trzynastkę wrzucić, bo jednak, no to jednak jest taka praca, której musi być ta moc. No, dawaj. Fajnie ten John Deere tutaj pracuje. A to nawet piętnastkę można wrzucić z góry. <laughs> A co, nie no. Nie ma go co dusić. O! A pięknie wygląda tutaj ta, ta tekstura po talerzowaniu. No i dobra, opuszczamy. Tu ogień na tłoki. Czy on wyjedzie tutaj? Bez problemu, czy będzie miał pytania jakieś? Oj, oj, oj. No, jednak trzeba rzucić. Tutaj może być ciężko. Jak zdusić traktor? Daję radę. Szerokość robocza jest, także można cisnąć nim. Dobra. Ło. Dobra. Jezus Maria, jakie to są dźwięki tego John Deere'a. Piękne, piękne, naprawdę.
Okej, i jedziemy. A tutaj tylko jeden przejazd, tego nie będę robił nawet. Się wrócimy i tamto u góry dokończę. Aż tutaj jeszcze można. A fajna robota taka, no nie? A takim John Deere'kiem. Dziwnie, że to... Właśnie ja nie wiem, dlaczego, co mieli konstruktorzy John Deere'a na myśli, e, że robili takie okrągłe kabiny. To mnie ciekawi strasznie, jakby nie rozumiem tego. Tutaj drabinki nie ma, tylko jest tutaj. Aha, no to bo to szóstka, sześciocylindrowe, to jest wielkie bydle, no to też, e, też może dlatego, e, żeby, wiecie, żeby miejsce było na, na wszystkie podzespoły, no ale tutaj zrobię takie wielkie drabinki. E, taki wielki jakby podjazd na tą drabinkę. Nie wiem, czy tu, nie wiem, czy to bak jest na paliwo, czy nie, z przodu jest bak. Tak? Czekajcie. To jest ciekawe strasznie. Tu jest chyba z przodu bak na paliwo. A nie, bak jest tutaj. To co tu jest? Skrzynka na akumulator, czy coś w tym stylu? Nie mam pojęcia. Całkiem możliwe. Nie wiem, ale fajnie to wygląda. Ej, no widz-, wi-, widzowie, wi-, widzowie, widzicie to? Można by było w sumie talerzować sobie, e, po ściernisku, znaczy po trawie. Ciekawe, jakby to wyglądało. Że ja bym to stalerzował, to wiecie, no. Jednak orka to orka, co nie? No. E, orka to orka i tutaj tego nam nic nie zastąpi. Chcemy mieć tutaj wszystko, żeby to porządnie wyglądało, a nie zrobione było tak na by-, byle jak. Odpierdziel tak zwany. Tutaj można jedynie, wiecie co zrobić? Żeby to ładnie wszystko wyglądało. Czy zrobimy tak, myk? Czekajcie. Dobra. Tak to będzie mniej więcej wyglądać tutaj. Tutaj też za, za daleko nie ma co zjeżdżać. Tak szczerze. Także tutaj gdzieś mniej więcej podniesiemy sobie.
Dobra, ojej, oj. Takie obramowanie jakby sobie zrobimy. I tak to pewnie zaoram, ale wolę mieć, wiecie. Zaznaczę sobie i będzie elegancko. I elegancko będzie wtedy. Aha, bo dotąd jest ten. No i pewnie dotąd będzie też pole nasze. O jest, będzie kawałek tego pola jednak. Jakby nie popatrzył, to kawałek będzie. No i tutaj sobie polecimy na razie na prosto, a później to zobaczymy, jak to też wszystko będzie wyglądać. Bo szczerze nie mam zielonego pojęcia, co ja tutaj wymyślę. A ja mam, mam no, dużo pomysłów tutaj, także nie mam pojęcia, jak ja to jeszcze zrobię. Dobra, jakoś to przejechać, żeby tutaj nie rozwalić nic. Patrzcie, dobry kierowca się wszędzie zmieści. Dobra. I lecimy na gospo. Ach. No i elegancko będziesz zrobił. O, tu o, jakiś wypadek chyba był. Znaki porozwalane. Bo sarna jakaś. <laughs> Wątpię. No i dobra. Co? To by było chyba na tyle w dzisiejszym odcineczku. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Nie zapominajcie o łapce w górze, subskrypcji na tym kanale. No i co? Do zobaczenia. Trzymajcie się.